Siemanko, siemanko, nagrywamy filmik z kolejnej fabuły. Możecie zobaczyć na moim mm, filmie, filmie Johnny i drzewo Fejoni, gdzie jest Johnny, gdzie chodzi, jak, jak wejść na drzewo Fejoni. My po prostu mamy misję fabularną. Tutaj w zasadzie nie będziemy dużo musieli robić rzeczy. Po prostu będziemy musieli sobie mm, wejść na to drzewo i wyjść. Tak tyle tylko będzie potrzeb-, byśmy będziemy potrzebować. Rozmawia, rozmawiamy sobie z Johnem, musimy go znaleźć, to nasza podstawa. Tak samo widzimy, co tutaj jest napisane. Znalazłeś fragment z Pisma Świętego, ale potrzebujesz czegoś od Johnnego. Rozmawiamy sobie z Johnem, cześć. To naprawdę ty, to do mnie mówisz? Jasne, jasne, przepraszam za to. Okej, coś tam sobie rozmawiamy, ale jak było to dawno, ziarno. Dlaczego sam tego nie posadziłeś? Okej, jak robicie fabułę, nie możecie, jak nawet drzewo wyrośnie, nie będziecie mogli wejść na to drzewo, jeśli nie porozmawiacie najpierw z Johnem. Jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, gdzie on występuje, to zobaczcie mój filmik Johnny i drzewo Fejoni. Sobie z nim porozmawiałem. Kupię sobie dziesięć wiaderek. W zasadzie mógłbym poczekać, mm, aż ktoś sobie podleje drzewo, ja po prostu bym sobie weszedł. E, miejsca trochę nie mam w ekwipunku, ale to sobie właśnie do sprzedania trochę rzeczy powystawiam. Bo na przykład nie potrzebuję sobie trochę rzeczy, dziesięć wiaderek mam. To mi wystarczy, to sobie wystawię na sprzedaż, to sobie zostawię. Łuku nie potrzebuję tak samo, tego też, tego też, bo już sobie wyrosłem z nich. Tego nie mogę sprzedać. I w zasadzie tyle. To reszta sobie zostaje w depo albo wymienię sobie na expa. Kiedy będę potrzebował jakiegoś większego poziomu do różnych fabuł, bo już widzimy, że miałem ostatnią misję na dziewięćdziesiąty poziom, chyba bodajże. I mam dziewięćdziesiąty poziom. I nie mógłbym robić dalej fabuły, jeśli nie miałbym takiego poziomu. No dobra, teraz idziemy do Choja, do cyklopów, widzimy się już przy drzewie. Widzimy, mamy event. W Choja wyrosło drzewo Fejoni. On się aktywuje, jeśli, jeśli nie ma aktywowanego eventu i ktoś podleje drzewo. I w tym czasie zacznie już kiełkować. Widzimy, zaczęło kiełkować. Sobie podchodzimy, widzimy, że już sobie zaczęło. Bo jak jest, jest event w trakcie, te, to czasem po prostu, o, podleję sobie dziesięć razy, wyrośnie drzewo nam prawie całe. Idziemy po wiaderka z wodą. Kupiliśmy wiaderka z wodą u Johnnego. Tutaj idziemy na górę do studni. Podlewamy, podlewamy, podlewamy cały czas.
Aż nie wyrośnie. dziesięć wiaderek, żeby to nam sprawnie poszło. dziesięć ka to nic. Możecie sobie kupić pięć wiaderek, też powinniście dać radę, jak jeździcie cały czas na moncie, to szybcy jesteście i szybko dostarczacie tą wodę. Ale dziesięć wiaderek to na spokojnie, raz, dwa, raz, dwa, już jest wyrośnięte drzewo. Widzicie, drugie kółko robię. Tutaj ludzie już czekają. dwieście siedemdziesiąt level i osiemdziesiąt cztery. Podlewamy. Kolejne dziesięć wiaderek. Wy-, wypełniło się drzewo dziesięcioma wiaderkami wodą i jeszcze nie urosło. dwadzieścia wiaderek już wrzuciłem. On chyba jedno wiaderko wrzucił. Wrzucimy kolejne. Jeszcze, jeszcze nic tutaj nas nie trapuje. Ja tak zawsze przed kliknięciem pierwszy raz to sobie wybijam tu potwory, żeby mógł wejść sobie na mounta i żeby mi wszystkie potwory nie przeszkadzały po drodze. Idziemy. To raczej będzie nasze ostatnie okrążenie, bo trzydzieści wiaderek to jest chyba aż nadto. Wchodzimy sobie, klikamy. Je-, jeszcze, jeszcze, jeszcze co tu piszę? Muszę podlać. Okej. Dobra, trzydzieści wiaderek, trochę dużo, to akurat wodę wyciąga. <laughs> Chyba długo nie było podlewane. Zobaczymy. Czy, czy, czy nam wystarczą kolejne dziesięć, ale czterdzieści wiaderek. Czasem po prostu pierwszymi pięcioma czy dziesięcioma. To chyba jest takie, w takim stylu, że jak ktoś wcześniej nie wyrosło komuś, albo wyrosło już całkowicie i już od nowego podlewania potrzeba więcej wiaderek. Zobaczymy. Podlewamy kolejne. Znowu nic. Kole-, robimy kolejne kółko, czterdzieści wiaderek z wodą poszło. Idziemy szybko ko-, po kolejne. To czasem, to czasem właśnie wystarczy tylko pięć właśnie, bo chyba to jest na jakiej fazie się skończy poprzednie podlewanie. Widocznie nikt nie podlewał poprzednio. O, przebiegłem. Myślałem, że już mnie strapują potwory. Widzicie, dobrze jest tutaj wybić, ale jak już widziałem, że wyrosło drzewo, to chcę jak najszybciej to podlać. dziesięć, trzydzieści wiaderek, teraz czterdzieści wiaderek będzie podlanych. Zobaczmy sobie. czterdzieści iks de. <laughs> czterdzieści wiaderek, lol. Musiało być długo niepodlewane. Biegnijmy dalej, bo jak tu będziemy się długo zwlekać z tym, to drzewo może uschnąć nam. Dobra. Chyba wszystkie dziesięć zg-, złapałem z wodą. Tak jest. Wszystkie mają wiaderka z wodą. Okej.
Okej, weszliśmy. Questlog nam się zaktywował. Bardzo fajnie zrobiona misja. I teraz będziemy potrzebować następnego, następnego, następną fabułę, ale to już od kolejnych, na kolejnym filmiku. Teraz wyszedł dosyć długi filmik. No nie w zasadzie długi. Evencik właśnie szybko poszedł. Wszystko porobione, bardzo ładnie. On chyba nie może tutaj wejść. Cii, powiemy mu. Nie możesz wejść, co? <laughs> A w fabułę masz misję? Zobaczymy, co odpowie. No zapewne ma, jeśli tu. A w fabule którą misję masz? Zobaczymy, czy powie to samo. pięćdziesiątą czwartą. Zobaczymy. pięćdziesiąt cztery powie. Mam tę misję, bo właśnie inaczej by tego nie chciał tutaj robić. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, co nam powie ciekawego. Jaki ma poziom? osiemdziesiąty czwarty, więc zapewne robi fabułę. Cały czas, cały czas, cały czas. Level innych nie wbija, tylko cały czas fabułę robi. W zasadzie tak to raczej to wygląda. Nic nie odpisze? No niby pokazuje, ale jakbyś przeczytał questa, to byś wiedział, że najpierw musisz porozmawiać z Jonym. <laughs> Zobaczymy, co nam odpowie. A, no tak, no nie przeczytałem, albo nie wiem, gdzie to się czyta. Dobra. Okej, czyli już będzie wiedział, co robić, gdzie iść. Ale musisz pójść z nim porozmawiać akurat jak zacząłeś tego, tą misję, a nie poprzednią z kilofem. Musisz wrócić do niego drugi raz. Okej, my się żegnamy. Yo, yo. Piu.